Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na budowanie wieży. I nie będzie to byle jaka wieża, ponieważ będzie to wieża z brainrotów, jak widzicie. I możemy sobie tutaj kupić różnego rodzaju. Mamy dziesięć na przykład za warstwę, albo dziesięć za warstwę, więc kupimy sobie tego. A nie mamy pieniędzy, przepraszam, muszę najpierw zebrać pieniążki, to jest najważniejsze. E, więc mamy taką konstrukcję, jak widzicie, on tu buduje powolutku. Nawet bardzo powolutku, nie wiem, czemu jest napisane build. Aha, żeby od razu zbudował wieżę. Okej, nie, czyli on sobie tam jakoś powolutku buduje. Zbuduj szybko wszystkie wieże, nie, sto pięćdziesiąt. Jak widzicie, tutaj ktoś Cappuccino Assassino sobie zrobił również, więc możemy próbować trafiać kolejne rzeczy. dwieście sześćdziesiąt, potrzebujemy stówkę. Możemy też rolować, co jest ciekawe. Możemy spalić te obecne i możemy też tutaj trafić jakieś kolejne, które się będą tutaj trafiały. I jest rzadki tralala tralala, ale kosztuje siedem i pół tysiąca. <laughs> Więc nie stać mnie na niego. Eee, Pakara Rahmat mnie tutaj stać troszeczkę. Mamy tu Rebirtha, potrzebujemy Los Tralaleritos. A, to mogłem w sumie kupić. W sumie mogę kupić Los Tralaleritos, okej. Los Tralaleritos. I on sobie pójdzie sam chyba do... Czy one się usunęły? O, usun... O, Salamino Pinguino trzysta osiemdziesiąt pięć. O. No dobra, no byłoby fajnie, nie? Byłoby fajnie. I możemy zrobić Rebirtha. I teraz tak, czy ten Rebirth realnie... O, nawet animacja jest! Dobra. Kręcimy się! Jak w mikrofalówce trochę, <laughs> szczerze mówiąc. Ej, aha, go zabrało, bo go potrzebowałem. Teraz mamy pod hotspota i potrzebuję Chimpanzini Bananini, żeby blokować kolejne rzeczy i pewnie kolejne miejsca. Dobra, to zabieram ciebie. Aha, nie mam jeszcze pieniędzy. Ile potrzebuję? pięćset. A ile tu uzbierałeś? dwieście. To na razie nie jest zbyt dużo, szczerze mówiąc. Yy, widzę, że też sporo tutaj jest rzeczy, w sensie wiele rzeczy można pokupować realnie. Strawberry Elephant można niby kupić, ale już jest out of stock. Mamy Karker Karkur Kur. Ten dawał ile? Nie wiadomo ile dawał. Ten daje siedemdziesiąt pięć tysięcy za warstwę, ten dziesięć tysięcy za warstwę. To o wiele bardziej się Final Bossa opłaca kupić. Tu jest jeszcze Heavy Chest i nie wiadomo ile to daje, szczerze mówiąc. Mamy też server luck, double server rush albo trochę pieniędzy, na przykład czterdzieści tysięcy. Szczerze mówiąc, patrząc na totalnie wszystkie możliwe rzeczy, które tutaj są dostępne, to najbardziej opłaca mi się kupić po prostu tego fina-, final bossa. To jest, to jest rzecz, która jest jakby totalnie O P w tym momencie. Naprawdę został ukradnięty, jak niby mam, mam go zabrać? I tyle, do widzenia. Pff. Co ty tu robisz? Co ty robisz? No już do widzenia. Co chcesz mi ukraść? O nie, on jest w złym miejscu tutaj ustawiony. A, chcę go, chcę go. Gdzie mi tam? Idź stąd. <laughs> Nie ma tak prosto. E, czyli tu będą problematyczne rzeczy, patrząc na to. Możemy też R P G zrobić. Invisible Boże, Invisible Cloak. Nie wiedziałem, że tu można kraść od siebie, szczerze mówiąc. Chyba że to jest premium lock na dwadzieścia cztery. Dobra, zróbmy to. Nie będę się z tym bawił, szczerze mówiąc. Nie chcę mi się za każdym razem. Jest zablokowana na dzień. Powodzenia. Po prostu powodzenia. Zobaczmy, czy możemy coś od kogoś innego ukraść. Ja jakby jestem bardzo ciekaw. To jest zablokowane jeszcze na trzydzieści sekund. Tu też się nie da. Tu nikogo nie ma i tu też jest zablokowane. Ode mnie to powodzenia wam życzę. <laughs> On tak stoi i jak to jest jeden dzień? <laughs> Nice, no i dobra. Zrobione. Teraz pod hotspot. E, mamy Rebirtha. Nie, Chimpanzini Bananini jest potrzebny. To musimy go kupić w tym momencie. Zapraszam Chimpanzini ba... Mogę jeszcze tego od razu? Nie, nie mogę. Dobra, byłoby zbyt pięknie. Dawaj Chimpanzini. Rebirth ready. Dobra, to robimy Rebirtha. O! O! Dobra, fantastycznie, dobra. Mamy teraz chyba większy mnożnik, ale kasę nam usuwa. Nie, dalej mamy bańkę. A jakby mi to pasuje totalnie. No tutaj osiemset tysięcy, co mi tam, niech będzie. <laughs> Kozacko, pięćdziesiąt, dobra. Eee, tata, tata, ta, sahur, którego nie mamy w tym momencie, więc robimy rolkę. Niech będzie rolka, są też nagrody jakieś. Okej. Czy będzie tata, ta, sahur? Nie, ale mamy inne rzeczy, które nie są jakoś dużo warte, więc nie chcemy. Szukamy tata, ta, sahura, bo tu mamy Los Tralaleritos. Jest trochę tych rzeczy, nawet Godly, potem Secrety, jeszcze są Beast. Cztery jakieś tej ekskluzywny. Dobra, jest tata ta Sahur. No to dobra. To w tym momencie on tylko podchodzi na miejsce i realnie jesteśmy w stanie zrobić kolejnego rebirtha. Kozacko. Totalnie kozacko. Oni wszyscy tutaj tam blokują, blokują, widzę, więc nie ma co. I dalej, proszę bardzo, ciśniemy. I ciach. Ile oni mają rebirthów? Ktoś ma nawet sześć rebirthów. A nie mogę za, za Robuxy skipować. No okej, niech będzie. Dobra, potrzebujemy kolejnego czego? Teraz tralala tralala. E, to dalej. <laughs> Potrzebne mi jeszcze kilka. Co jeszcze w ogóle te... Aha, konstrukcję po prostu jakoś tu. Jako mój domek. Mm, tralala tralala. No to nie jest tralala tralala. Tak, tralala tralala potrzebujemy. Jakieś buty, pieniądze odblokujemy, szybkość speeda, większą tą. A, bo on teraz będzie mógł więcej pięter budować, tak? Dobra, dalej potrzebujemy. Zdecydowanie dalej. W ogóle możemy też autorola zrobić. Ciekawe. Jest tralala tralala, proszę bardzo. Jeszcze jest cappuccina, balerina cappuccina, przepraszam, thanks, no to super. Wskakuj na miejsce, bo cię potrzebuję i od razu robimy rebirtha. I rebirth! Kolejny, nie no, my lecimy, lecimy z tematem. To jest konkret, już jesteśmy drudzy na serwerze. Kolejne, balerina cappuccina, cappuccino assassino. Dobra, balerina cappuccina już jest. Ciach, więc bierzemy ją jakby instant w ten sposób. Yy, I teraz tylko cappuccino assassino. Tylko czy się trafi, to jest pytanie. Niestety nie. <laughs> Jak bardzo bym chciał. To niestety nie. Nie wiem też ile mam w sumie slotów. A, jeszcze tu jest jakiś heaven.
Uuu, dobra. A i tu mam jakieś kole... A, no nie o to mi chodziło. <laughs> To jest powrót po prostu. Chciałem zobaczyć, co tu się dzieje więcej. Bo mamy tu miejsce. Czy ja mogę je odblokować w jakikolwiek sposób? A nie, to jest zbieranie pieniędzy, zbieranie pieniędzy. A, unlock new slot za sto milionów, dobra. I tu nawet nikogo nie ma jeszcze, więc no. To nie jest jakoś ważne. Na razie zbieramy kasę i idziemy zobaczyć, co mamy jeszcze. Nie mamy, nie ma Cappuccino Assassino, więc trzeba poczekać chwilkę. Bo tylko on nam brakuje realnie do tego. I dalej go nie ma. <laughs> Pewnie chwilę poczekamy. Czy Cappuccino Assassino jest jakiś rzadki? Gdzie on tu jest? Nie widzę go specjalnie. Dalej go nie ma. Nie no, on nie będzie jako podstawa. To nie jest to, to też nie jest to, to... Tu jest epicki. O, właśnie! Idealnie. Cappuccino Assassino. I robimy rebirtha kolejnego. Pyk! Kolejny rebirth. Ja tylko wykorzystuję ich do rebirthów. Glorbo Frutto Drillo. Uuu, to będzie ciekawe. Więc zbieramy kasę. Glorbo na razie nie, ale widzę, że jest Orcaleo Orcala, który może być potrzebny nam. Więc jakby ja bardzo chętnie to wykorzystam. Bardzo, bardzo chętnie. Za trzydzieści trzy rolki w ogóle ma... trzydzieści trzy rolki mają być legendarne. Glorbo, Glorbo Frutto Drillo. Taki wielki arbuz jest mi potrzebny w tym momencie. I mamy laka razy jeden też niestety. Więc czy ja mogę go jak w ogóle jakkolwiek zwiększyć? Tu jest lak, ale to jest dla wszystkich. E, dalej nie. <laughs> Nie to. Mogę też tutaj niby tego laka zwiększyć, ale nie jest napisane o ile. To jest problem. E, T T T Sahur nie ma opcji. Glorbo, Glorbo, to jest mi potrzebne w tym momencie. Glorbo, to jest chyba Godly. To jest rzadki, dwieście dwadzieścia rolek. Będzie ciekawie, szczerze mówiąc, tak mi się przynajmniej wydaje. Dalej nie. <laughs> Będziemy lecieć. Czy ktoś ma tutaj... Ten ma odkryte. Ten ma odkryte, więc mogę realnie tu wejść i mu coś zabrać. Los Tralaleritos masz słabe. A tu coś jest? Chimpanzini Bananini. Słabe to jest, ale ona tutaj widzę mi zabierała wcześniej, więc ja też mogę przyjść i zabrać chyba, nie? <laughs> Ciekawe, czy się skapnie. Skapnęła się? Chyba nawet się nie skapnęła, szczerze mówiąc. <laughs> A ja go tu wrzucę i ja go od razu sprzedam, bo mi niepotrzebny. <laughs> No i kozacko. Czy ten drugi gościu też tutaj jest? Jest, jest, jest. Chodzi tu, chodzi tu, chodzi tu. Siema, chciałem ci zabrać tego twojego Los Tralalitos. Fajny jest, no, dzięki. <laughs> Dzięki. <laughs> I go sprzedaję od razu. <laughs> Kozacko, dobra, nie ma co, nie ma co. Dzięki za pięć milionów, dzięki za trzydzieści tysięcy. Nie mamy nic ciekawego. On tam ma jednego teraz tylko. <laughs> <laughs> I zablokował! <laughs> Teraz zablokował, bo mu zabrałem. <laughs> Kozacko. Nie ma. Glorbo Frutto Drillo dalej potrzebny. Dalej nie jest w stanie się trafić. Uj, snajperkę możemy kupić. Dobra, to czy ja to mogę zrobić w jakimś sklepie ogólnie? Gdzieś tutaj na zewnątrz? Bo jakby ja bardzo chętnie. Tu jest Tool Shop. O! Dobra, banan. A to są osobne bronie jakby, czy... A to są osobne. Gravity Coil, Chimpanzini Sword, Landmine. O. <laughs> Dobra, pistolet jest i buty, które... <laughs> Wlazł na minę. <laughs> Wlazł na tą minę! Dobra, kozacko. Czyli odblokowujemy jakieś tam rzeczywiście rzeczy. Git. Niech będzie. Czy ja mogę w ogóle do niego strzelać z pistoletu stąd? Nie, to, to nie łapię stąd. Jest Glorbo! Dobra, no i kozacko, Glorbo, właśnie na miejsce. I lecimy na Rebirtha kolejnego. Cyk. To jest szósty, czyli zrównaliśmy się z kolejną osobą, która gdzieś tam jest. Teraz potrzebujemy Tripitropa i Larili Lira Lira. E, tylko szansa na trafienie ich jest dość mała, szczerze mówiąc, więc no. Troszkę to może potrwać. Plus nie wiem nawet, ile jest Rebirthów w grze. Pewnie potem będą potrzebne legendarne. Tak na pewno będzie, bo jakby no to nie może się inaczej skończyć. Jest luck razy dziesięć niby, ale... I teraz chyba jest luck razy dziesięć, tak? Czy, czy to już był luck razy dziesięć? Bo ciężko mi stwierdzić. Na pewno nie. Pff, na pewno nie. Fioletowe. Fiol-, fioletowe. Tylko i wyłącznie Tripitropi i Lara. Słabe. Wszystko słabe. Trzymam jeszcze tą Orkaleo Orkala, bo może się przydać do czegoś, ale... Czy będzie? Nie. Dalej, dalej. Trzeba losować, losować. Dobra, pierwszy legendarny. To, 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 to Sahur. To, to tego Sahura wezmę w takim razie. Jakby mi to bardzo pasuje w tym wszystkim. sto dziesięć tysięcy i dwanaście mil... E, co to była za bomba? He? Co to była za bomba? Ciekawe, bardzo ciekawe. Jakbyśmy potrzebowali legendarnego, to spoko, ale niestety nie trafiamy na razie nic, co byłoby nam... Czy ja potrzebowałem br-, nie. Nie, ja potrzebowałem br, br, patapima. Myślałem, że potrzebowałem. Ja potrzebuję dwóch epickich. Epickich albo legendarnych. I ma... Tripitroppi to jest legendarny. Tripitropa, jest już Tripitropa i Lirila, Liri Lira Lira jeszcze jest potrzebny nam. Ym, I niestety nie. E, Liri Lira Lira to jest, patrząc na to, to też jest legenda. To będzie raczej mała szansa na to. O! O! La Supreme Combination! Jeden bilion?
Eee, siedemset tysięcy. To on więcej generuje niż ten! Ten jest jako secret. A tamten jest jako beast. Jest osiem bestii. I on jest tu. Jak ja mam go niby kupić w tym momencie? Skąd mam nagle wziąć jeden bilion? Jaka była szansa na trafienie tego? Jakie mamy epickie, legendarne? Potem są myfiki, godly, sekrety, a ja trafiłem bestię. I nawet nie ma opcji kupienia go za robuxy w żaden sposób. I nie jestem w stanie kupić... Nawet nie jestem w stanie... Chociaż jestem w stanie to zrobić za siedemset robuxów albo za trzysta robuxów. Skip dwie godziny. Musiał mieć coś, co jeszcze generuje kasę realnie, a to nie generuje kasy. To jest skip czasu po prostu, żeby mieć bestię. Oj, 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 no siedemset tysięcy na sekundę. No powiem ciekawie, ciekawie, chociaż nie wiem, czy mi się to opłaca w chwili obecnej, bo jeśli zrobię nawet instant build all towers, to ja nie wiem, to to wybuduję jednorazowo, muszę zobaczyć. Mam trzydzieści dwa miliony. Nie wiem, co się stało. Eee. Okej. Aha, i to tyle, po prostu były w stanie... O, dobra, czyli muszę mieć pewnie siedemnaście milionów rebirthów, żeby cokolwiek zrobić w tej kwestii. Ta. No co mogę powiedzieć? La Supreme Combination nie jestem w stanie tego kupić, także, także no smutny mogę tylko to zakończyć tak naprawdę, także no <laughs> jakie trzeba mieć szczęście, żeby zrobić coś takiego. Także no co, póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jak chcecie zagrać w grę, to oczywiście zapraszam serdecznie, trzymajcie się ciepło, no i cześć!